Tam rozbieżność jak jest z rzędu dziesiątej części stopnia, to nie jest dużo, ale powinny być tak naprawdę idealnie równe. Ten termometr jest równy. Co jest ważne, sprawdzić temperaturę mleka, to myśmy powinni na środku. Bo garnek ma to do siebie, że on się będzie nagrzewał. Jeżeli będziemy pasteryzować mleko, to absolutnie nie bezpośrednio na ogniu, no bo się po prostu poprzypala. Jeżeli będziemy pasteryzować mleko w domowych warunkach, to najlepiej zrobić coś, co my potem będziemy robić z ricottą, czyli włożyć po prostu garnek w garnek. Jak rozdrobnimy za bardzo, to nam się będzie strasznie długo zsiadał potem. Bo potem te ziarenka z kolei my chcemy teraz rozdrobnić, żeby oddzieliło serwatkę. Ale potem będziemy chcieli to potem skleić. Widzicie? No to proszę bardzo, druga pani, proszę tutaj, mieszamy. Też tak samo, na duże kawałki. Te pierwsze pocięcie powinno być tak mniej więcej takie te grudki wielkości 2-3 cm. Miesza, już tu się zrobił biały, widzi pani, powinno być zielone.
I opada.
Część sera się wymieszała z serwetką przez to, bo był gwałtowny ruch.
To ja już nie dotykam.